Cześć, z tej strony Błażej, kanał Nerdownia TV. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii Od nędznika do rolnika w grze Farming Simulator 22. No i w dzisiejszym odcinku będę chciał sobie sprzedać słomę, która została po koszeniu owsa i również też owies. To znaczy, no pewnie tam nie wiem ile czasu na odcinku starczy, tyle sprzedamy. Jak widzicie, sobie wynająłem przyczepę samozbierającą, żeby tą słomę pozbierać. Za chwilę sobie zerknę, gdzie to w ogóle warto zawieźć. Oczywiście, jak widzicie, czas przesunąłem na grudzień, żeby najlepsze ceny mieć. Oczywiście na początku odcinka będę wdzięczny za zostawienie oczywiście łapki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, jeśli ktoś nowy na kanale, abyście byli informowani na bieżąco o tym, co tu się na kanale dzieje. Kurczę, tą kierownicą to nie tak łatwo wcale się tu ogarnąć. Dobra, na razie jedziemy tak, ile zbierze, tyle zbierze. Tu widzicie, już sobie owies na przyczepę ładuję pasami, żeby to w miarę sprawnie szło, także jak nazbieram słomy, jadę ją wywieźć, w tym czasie owies się naładuje na przyczepę. I będę chciał też porównać, ile dało owsa i tej słomy. Znaczy, ile pieniędzy dostaliśmy ogólnie za słomę i za owies z tego pola w porównaniu do buraków, które były tu ostatnio. Że można jechać śmiało. Ej, tu trochę tej słomy jest, kurczę. W jedną stronę tyle. No i jeszcze będę musiał też to trochę przeliczyć, bo 15% straty jest na zbożu. Ale myślę, że dlatego, że zobaczcie, bo ja was pytałem, czemu tak może być, ale widzicie, wymaga zaorania, pokazuje na polu i tak się zastanawiam, czy może wcześniej na to uwagi nie zwróciłem, jak ten owies siałem, że już wtedy może trzeba było zaorać, bo to jest dziwne, że 15% straty. Miałem zmulczowane pole oczywiście i zwałowane, wszystko co trzeba zrobione, także no ciężko mi stwierdzić, tak no najlogiczniejszą przyczyną mi się wydaje, że mogłem nie zwrócić uwagi, że pole zaorać trzeba, wiecie? Tak mi się coś wydaje mocno, że taką gafę zrobiłem. Ale to nic, bo po prostu do plonu doliczę tam 15% i wtedy przeliczę, ile powinno być jeszcze, jak sprzedam wszystko. Więc postaram się to w miarę tam jakoś skrupulatnie policzyć, żeby to się zgadzało. Ej, trochę wchodzi na tą przyczepę, ona ma dużo pojemności, widzę. Pojedziemy sobie zaraz sprzedać słomę, tylko ciekawe gdzie. Będę musiał zerknąć zaraz tam na mapce, gdzie to ma być. Tu już jest 80% przyczepy zapełnione, kurczę. Fajnie, że to w grudniu można tą słomę zbierać, bo myślałem, że ona na przykład zgnije, że coś się z nią stanie, jak będzie leżała cały czas. Musiałem też kilka zleceń zrobić, żeby kasę mieć na wypożyczenie sprzętu. Ale już teraz mam nadzieję, że będziemy w końcu do przodu szli tak, jak to powinno być, a nie ciągle na minusach. Ej, tyle naraz wchodzi na tą jedną... No jo, w sumie prawie cały owies chyba naraz pójdzie.
Dobra, mamy 50 tysięcy litrów. Teraz gdzie to zawieźć? Wy mi powiedzcie. Sorry, że kamerkę znowu zasłonię, jak zwykle zresztą tradycyjnie. Tutaj zerkniemy słoma. Słoma i... Czekaj, o. I teraz tak, 86 w bioelektrociepłowni South Valley. Gdzie to jest? Bioelektrociepłownia. Mapa. Bioelektrociepłownia. Gospodarstwo. Aha, to mój burdel. <laughs> Tu jakieś silosy. To jest tu? Mleczarnia. Fabryka płatków zbożowych. Grocer Market. Gdzie jest ciepłownia? Tam? Wiejski tartak, wiejski tartak. No i gdzie jest ta ciepłownia? Będę musiał jechać gdzieś, zaraz się okaże, nie wiadomo dokąd. Kruszarka do kamieni, przetwórnia winogron. Sorry, że tak szukam, ale jeszcze nie znam mapy dokładnie. No gdzie jest bioelektrociepłownia, kurczę? Cieśla tu jest. Tu co jest? Pasze i zboża jakieś. Stacja biometanu. Może tu to będzie biogazownia. Biogazownia, a bioelektrociepłownia? No to chyba nie jest to samo, co? Restauracja. No i to są jaja jakieś? Jeśli to zaraz się wkurzę i do handlarza zwierzętami po prostu to zawiozę. Jak ja mam takie, jak ja widzę takie szukanie, to zaraz mam dość. Stacja paliw tu jest. Obok co jest? Bar fast food. Piekarnia. No biogazownia. Pytanie, czy biogazownia to to samo, co bioelektrociepłownia według tej gry. No wiecie co, ja się na te 2 euro nie będę spuszczał, jadę do handlarza zwierzętami, bo już mnie zaraz mam dość. Jak takie coś widzę. Albo coś się nazywa biogazownia, albo bioelektrociepłownia, bo nie wiem. Bo teraz ja tu na idiotę wychodzę. Jadę do handlarza za 2 euro, się nie będę, kurde, szukał po całej mapie. Oczywiście przepisowo pojadę, nie? Czyli przez pola. Jezu, nie, ale rzuciło. Miałem to sprzężenie zwrotne sobie ustawić, kurczę, i zapomniałem. Teraz jeżdżę jak taki ułom.
Bo delikatnie kierownicą się ruszy, to już gdzie indziej jedzie. Czekajcie, tu pod prąd i do góry wjadę. Przepisowo, nie? Po co mam naokoło jeździć? Jestem ciekaw, ile pieniążka da za to. Zaraz też owies przywieziemy przy okazji. A jeszcze owies, muszę zobaczyć, dokąd ma być wieziony, no właśnie. Jadę jak narąbany. Gdzie do tego handlarza się jechało? To tu jest, nie? Dobrze, ja tu jadę? Bo tak z przyzwyczajenia, kurczę. Ale to chyba tu jest. Już dużo razy tu jeździłem do tego Sifu. No, przepraszam, w co ja uderzyłem teraz. Coś tu pewnie stoi. A, no oczywiście furtka musiała wystawać. Przecież. Dobra. Teraz zerknijmy, czy na pewno jesteśmy tu, gdzie mamy być, bo zaraz będą jaja jakieś. Handlarz zwierzętami, dobra. To sprzedajemy. Pyk, ile za jedną przyczepę? Ciekawe sypnie. Zaraz sobie to sprawdzimy. Soczku się napije. 4000 z jednej takiej przyczepy ponad. No może ciekawe, ile takich przyczep da, bo w sumie dużo nie zebraliśmy, a już przyczepa. Ciekawe, jakby z 10 może dało chociaż. Ciekawe, ile da. Ale tej słomy tam sporo jest ogólnie. Jezdny. Nie, naprawdę będę musiał to sprzężenie ustawić, bo jest masakra. No na tu, nie? Co to miało teraz znaczyć? Okej, tu gdzieś to się jedzie. W stronę tej wioski smerfów. Aha, w sumie już będzie pewnie załadowane ten zboże. Więc zaraz ten owies sobie sprzedamy.
Trochę mu drogę zajechałem. Niechcący. Oczywiście znak skoszony czy coś tam. O, skrzynka na listy tym razem. Jak wiecie, u mnie to tradycja, że na odcinku musi być coś tam skoszone. O, oprócz oczywiście zboża. Że wszystko pod kontrolą, jak się znaki sypią. Kurczę, czas leci na farmingu, to jest chwila, moment. Nie, człowiek nie zdąży nic zrobić, a tu już odcinek zaliczony. Dobra. Ciekawe, czy jest pełna. Ale jest chyba z tego, co widzę. Okej, zatrzymam się tu. O, tu zresztą skończyłem zbierać. Więc zamienimy sobie przyczepki. Aha, właśnie, zerknę pierw, gdzie to jechać sprzedać jeszcze ten owies. Gdzie się owce sprzedaje? O, jezny wybór. Czekajcie, Cold Rest Valley. Gdzie to jest? Tam jest najdrożej. Gold Rest Valley, Cold Rest, Gold Rest Valley to jest chyba. Nie wiem, czy to nie jest tu gdzieś. No właśnie, to trzeba pociągiem wywieźć? Czy jak? Zaraz zobaczymy. Pytanie, czy warto pociąg wynająć za to? Ile się za pociąg płaci? Okej, teraz jak tam jechać, żeby w miarę szybko dojechać polem. Czekajcie tu. No pojadę polem, żeby było szybciej, bo kurczę. Nawet tu mogę jechać prosto, w prawo, no i tam dojadę. Sprawdzimy, jest pełna przyczepa, w ogóle jest. Mamy 59 400 litrów i jeszcze trochę tam będzie. Więc nie będzie problemu, żeby to obliczyć, ile by dało, gdybym miał te 15% więcej zbioru. Także, no kurczę, mam nadzieję, że zdążymy jeszcze sprzedać ten owies. Ale ma ciężko z tą przyczepą, jednak to waży trochę.
Dobra, i teraz jak to się tu robi? To jest pytanie. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Wynajmij pociąg i tu, tak? Czy mogę na... Nie, bo to jest na torach. To czyli tu muszę pociąg wynająć. Ale żeby pociąg wynająć, to pewnie tu muszę to wsypać. Nie wiem, czy ja dobrze robię, kurczę. Bo jeszcze nie robiłem tego tu z pociągami. W sumie. Tu się w ogóle z przyczepą nie zmieszczę. Ona się nie podniesie tak wysoko. Znaczy podniesie i będzie pewnie coś wariowało. Mogę to wysypać już, czy nie? Jak to tu wygląda? Mogę? Chyba. Dobra. Rozpocznij wyładunek. A może się podniesie? Jest? Dobra. To teraz co? Ja bym musiał podejść tam i pociąg wynająć, tak? No to idziemy. Niech sobie traktor stoi. Kurde, jeszcze piechtobusem tam trzeba iść. Gdzie to było? Wynajmij pociąg. To tu jest? Aha. I tu jest krzyżyk, czyli pociąg. Tylko tam może pojechać. 1000 za godzinę. No to czyli ja go chyba godzinę nie będę miał, co? Zwróć wynajęty pociąg. A gdzie on jest? On tu jest? Czy on przyjedzie? No bo to by musiał tu podjechać, tak? Się załadować. Ale gdzie jest ten pociąg? Ej, no co? A, jedzie. Jedzie pociąg. Dobra, podąża. Nadjeżdża. A czemu on tyłem jedzie? Ej, co to za jaja są? Ej, aż tam muszę po niego podejść? Ej, no bez jaj.
Trochę lipa w tym Farmingu 22, że to tak zrobili, że teraz pociąg trzeba wynajmować jakoś po rumuńsku. Tak się wsiadało, nie? Sobie człowiek jechał i było gitarka. A teraz coś tu wymyślili dziwnego. To teraz w który wagon ja mam zboże sypać? Czy to nie ma różnicy, to samo po prostu. Pokażą się jakieś opcje załadunku, czy coś? Tu jest zboże narysowane, więc może w to nasypię. Ale czekaj, bo tu jest do załadunku przecież to. To dobrze stoję. Rozpocznij napełnianie. Dobra, jedziemy. Pszenica, nie, owies miałem. Jest. Start. Sypie mi tu ładnie to. A jak szybko sypie. Nie no, na tylu tysiąca litrów za 200 euro różnicy to warto nawet pociąg było wynająć. Bo na 5000 za pociąg mi się zwróci. Nawet jakbym na godzinę go wziął. Dobra, jedziemy do tego Cold Wally. Chyba tu, co? Mogę tam pociągiem jechać? Jak to działa? Ktoś wie? O, jest. Tak, chcę, żeby sprzedano. Uuu, 74 tysiące za tą przyczepę. No, pięknie, pięknie. Dobra, to mamy i teraz mogę tu pociąg oddać, nie? Czy już samo go oddało? Oddało go chyba, bo jest znowu wynajmij pokazane. Zarąbiście. Dobra, spoko, nawet to wyszło. Także to by było tyle na dzisiejszym odcinku z serii Od nędznika do rolnika w grze Farming Simulator 22. Ja dziękuję Wam serdecznie oczywiście za obejrzenie. Zapraszam na kolejne odcinki. Będę wdzięczny oczywiście za zostawienie łapki w górę, za komentowanie. No i też kto nowy, subskrypcja z dzwonkiem koniecznie, aby być informowanym o nowych filmach na kanale. I widzimy się, tak jak mówiłem, w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!